Dzisiaj znajduję się w Bąkowie, nieprzypadkowo jest obok mnie legenda Ludowego Klubu Sportowego Zryw Bąków, pan Marian Hus, który w latach 60. będąc juniorem występował w Stali Cieszyn i był świadkiem awansu pierwszej drużyny do trzeciej ligi. Następnie występował w połączonych klubach TS Piast i KS Stal Cieszyn, czyli w KS Cieszyn. No a w drugiej połowie lat 70. po przeprowadzce do Zrywu występował w drużynie Zryw Bąków, będąc w późniejszych czasach skarbnikiem, kierownikiem drużyny. No a od połowy lat 70. aż do dnia dzisiejszego jest kronikarzem klubu. Czy jest coś, czego pominąłem? Czy coś pominąłem? Czy coś by można było dołożyć?
Znaczy, to więcej byłem sekretarzem, skarbnikiem raczej nie, ale prowadzę tę kronikę od 77, 78, kiedy zostałem już członkiem i zawodnikiem Zrywu. I ta pasja mnie, jak to się mówi, prowadzenie kronik trzymie po dzisiaj.
No i można powiedzieć, że jest to fenomen nie tylko w skali regionu, ale myślę, że w skali kraju, bo można powiedzieć, że prowadzenie kroniki jednego klubu od blisko 50 lat jest to fenomen, prawda? I sprawia to panu po dzień dzisiejszy przyjemność.
No na pewno, bo inaczej bym tego nie robił i to trzymie mnie dalej, bo i jestem temu sam sobie wdzięczny, że nie w pewnych tak zwanych okresach słabości nie zrezygnowałem i dalej pisałem mecz po meczu, strzelcu, wyniki i tak dalej.
Nie zrezygnował.
I jest to rzeczywiście kawał wspomnień. Rzeczywiście.
No ja przyznam się szczerze, że miałem w ręku te kroniki i tak jak wspomina pan Marian, przy każdym sezonie jest data, przeciwnik, strzelcy, składy drużyny Zrywu Bąków, więc można powiedzieć, że jest to takie kompendium wiedzy. Gdyby ktoś chciał stworzyć taką kronikę w formie nie tyle cyfrowej, co w papieżastej wydania książki, no to mógłby się posilić materiałami, które pan posiada, prawda?
No mógłby, aby ktoś próbował, tylko że w tych
Trzeba by było się doszukać, bo tych materiałów, z tego co widziałem, to są 3 reklamówki, włącznie ze zdjęciami, tak?
wynikach. No.
Także tu by było szukanie, szukanie, ale jest taka możliwość.
Jest,
Natomiast jeśli pan pozwoli, chciałbym panu zadać krótkich parę pytań i prosiłbym o krótkie odpowiedzi, jeśli możemy.
można.
Pierwszy klub
No, jak to się mówi, były TS Piast i KS Stal. No i tu się trochę próbowało grać, i tu się próbowało grać, ale taki oficjalny już zarejestrowany w pierwszym klubie to był Stal.
to było w wieku powiedzmy 15 lat, tak? Czyli można powiedzieć, że to jest 1960, lata 60., nie?
Tak. 60 na pewno, tak.
60. Mhm. Pierwszy trener?
No, Tadeusz Geiger, ja w juniorach przypominam sobie, Stali, tak, a później takiego trenera, który też już nie pamiętam już później, jako w drugiej drużynie, bo były później dwie drużyny, Franciszek Kuczała.
W juniorach Stali Cieszyn. Franciszek Kuczała. Pierwsza bramka w karierze, trudno powiedzieć, bo był pan obrońcą, tak?
No, raczej były od tych, co bronią bramki, <laughs> niż strzelają, ale może gdzieś tam w notatce,
Może gdzieś tam była, ale to już teraz ciężko, ciężko odszukać w pamięci. Największe rozczarowanie, mówię tutaj o aspekcie sportowym. Czy było takie?
No to już jako już bąkowianin, trener, chyba to było już 2-8 sezon, gdzie Bąków w ostatnim meczu u siebie z Pielgrzymowicami przesmolił sobie awans do A-klasy, który dopiero po 2 latach, bo w 20 udało się zdobyć.
Awans. Czyli w sezonie 2000
7-2-8 chyba była to porażka u siebie z Pielgrzymowicami.
to był mecz decydujący o awansie do A-klasy, tak?
Decydujący, tak, tak. I to jeszcze sąsiedzi niedalecy z zamiedzy, no, wybili to z głowy.
Którzy warto wspomnieć, praktycznie grali o nic, tak?
Oni, oczywiście.
<laughs>
A my grali i nie wyszło.
Więc dopiero 2 lata później był ten historyczny awans do A-klasy, tak?
I to zrobione przez pana Fukale.
A taki największy sukces? Może tych sukcesów jest więcej, który tak zapamiętał pan w pamięci?
No to oczywiście najwyżej co się awansowało, to z drużyną do w sezonie tam, już teraz nie strzelam, ale w każdym razie historyczny awans do okręgowej, do Ligi Okręgowej z drużyną KS.
Do Ligi Okręgowej z drużyną KS Cieszyn to było bodajże w sezonie 1972-73, coś takiego.
Czyli tak, to coś takiego. Tak?
Coś takiego.
70., początek lat 70.
Trenerem był świętej pamięci Józef Kasztura, tak?
Józef Kasztura, bardzo fajny facet, bardzo fajny trener. To jest dusza, dusza człowiek, to po prostu.
Dusza człowiek. Ja miałem przyjemność oczywiście pana Józefa poznać, pana Józka, także z tego tytułu się bardzo cieszę, ale też z tego co pamiętam wspominał pan też bardzo miło wyjazd do Francji.
No to jest w tamtych czasach w ogóle to było fenomen. Dane mi to było przeżyć. No w ogóle w tamtych czasach tak zwanej żelaznej kurtyny przejeżdżać przez RD, NRF, Belgię, Francję, w Paryżu być, widzieć wieżę Eiffla, a to już nad samym morzem, w Dunkierce, na plaży Dunkierki, przejeżdżać po porcie w Dunkierce.
Być w Dunkierce, prawda? Ja tylko może przypomnę, że w połowie lat 70. drużyna KS Cieszyn wyjechała na takie, można powiedzieć, tournée do Saint-Paul-sur-Mer, tak? Dobrze mówię?
Saint-Paul-sur-Mer.
Tak. Gdzie drużyna KS-u rozegrała sparingi. Ile ich było?
Znaczy, my tam grali dwa mecze, jak tam pojechała ekipa, bo też lekkoatleci, siatkarze i piłkarze.
Aha, czyli nie tylko piłkarze. Mhm. Z KS Cieszyn.
Tak, to było tak zwane wtedy słynna tak zwana współpraca miast Cieszyn i Saint-Paul-sur-Mer, czyli po tłumaczu na polskie Święty Paweł nad Morzem, coś takiego. I graliśmy tam z Dunkierką i z Dunkierką 4-4, a pierwszy mecz wygraliśmy no w każdym razie dwa mecze rozgrywane, jeden remis, jedną wygraną.
Dwa mecze były tam rozgrywane.
I
No i oczywiście połączone to ze zwiedzaniem Paryża, Dunkierki i pewnie sąsiednich miejscowości, prawda?
tak. Tak jest. No, tydzień, no niecałe 2 tygodnie.
I trwało to blisko niecałe 2 tygodnie chyba, nie? Jest to taki drugie wspomnienie, które chyba myślę zapamiętał Pan dość mocno, nie? Tym bardziej, że w latach 70.
Tak, to,
być pod <laughs> wieżą Eiffla to też był wyczyn.
no to się w ogóle Paryż, w ogóle to się nawet nie śniło, że człowiek tam może być, ale piękne wspomnienia i to całą ekipą się jechało, tak po prostu my chodzili na ich występy, czy siatkarzy, czy kibicowała się lekkoatletom i odwrotnie oni byli na naszym.
Z tego co pamiętam, była rewizyta również w Cieszynie w roku następnym, gdzie sportowcy właśnie z przyjacielskiego miasta z Francji, sportowcy również przyjechali tutaj do nas, do Cieszyna.
Tak.
No i również tutaj odbywały się mecze.
Pod Wałką to były niezapomniane też kilka zdjęć, oczywiście zdjęć tych, nie tylko zdjęć, ale i wspomnień bardzo dużo z tego. No, mile się to wspominał i wiele rzeczy mu tak zwany dziennik, tak zwany tej wyprawy, o które wyjazd gdzie się no, przejeżdżaliśmy
Czytałem, ma pan spisaną kronikę, dosłownie godzina po godzinie, co, gdzie, kto, po co,
przez to miasto, przez to przejeżdżaliśmy, tam jedliśmy obiad, tam nocleg, kolacja, tak.
o której godzinie kolacja, o której mecz i tak dalej, i tak dalej. A jeszcze mi proszę powiedzieć, czy jakaś przyjaźń w okresie, w którym pan czynnie na przykład reprezentował któryś z tych trzech klubów, ostała się do dnia dzisiejszego?
No długi czas przyjaźniliśmy się i tak z Józkiem Matlochem, zresztą partner z obrony, on ostatni, ja przedostatni albo odwrotnie. No ale później wiadomo, że lata lecą i on się wyprowadził do Bąkowa i on gdzieś tam też
Gdzieś ten kontakt się w pewnym momencie urwał troszeczkę, nie?
urwał, no i sami na przykład, no trudno powiedzieć teraz gdzie, czy gdzie mieszka, czy jeszcze żyje, czy coś takiego, no bo wiadomo, lata lecą nieubłaganie.
Niejasne. Proszę mi powiedzieć, czego mogę panu życzyć?
No, żeby nie było gorzej.
Żeby nie było gorzej, przede wszystkim zdrówka i pogody ducha, prawda?
Tak jest.
No i z tym pozytywnym, można powiedzieć, przesłaniem żegnamy się.
Dziękuję.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Wzajemnością.